A więc witam was w Bubblegum Simulator i moi drodzy, po prostu w tym odcinku naprawdę chcę się zastanowić z wami, też y, skłaniam was do refleksji, aby się zastanowić nad tym, czy po prostu ta gra <laughs> zaraz nam nie umrze, bo dostaje za mało kontentu. Jakby zobaczcie, nie, serio, serio, powaga, bo update'y, nie, i w ogóle zobaczcie, tutaj update drugi, który też się nazywa jako update trzeci, no to zobaczcie, update drugi, jak i update jeden kropka pięć, według mnie oba te update'y można nazwać za update'y połowiczne, za update'y małe. Update drugi, który chyba uznali oni za pełnoprawny wielki update, bo nie ma dopisku kropka pięć, tylko normalnie jest update dwa do Competitive Season, który trochę działa jak eventy z Pet Simulatora dziewięćdziesiąt dziewięć. Wiesz, jak działają? Że ich już nie ma, nie ma tego, już usunięte jest. I po prostu problem jest z tym, że faktycznie to jest usunięte, nie mamy tego w ogóle. I ten update wprowadził oprócz tego jajko, którego też nie mamy, ale też wprowadził Series of Reefs, który chyba jest na limited time, czyli też już go nie... <laughs> Dobra, nie. Pomaga ci całego update'u jakby już nie mamy. Był i znikł, nie? Nie tą drogą, nie wiem, czemu deweloperzy gier na Robloxie uwielbiają dodawać coś do gry, tylko potem to zaraz usunąć jakby... A, nie wiem, ale jak na razie to trochę ten update, szczerze teraz to zobaczyłem, teraz jak robię ten odcinek, ale no, czyli to był taki update mały, co nie? To był update mały, update jeden kropka pięć też był małym update'em, <laughs> też tego nie ma przecież, tego też nie ma. New Gum Rift to nie wiem, czy to jest wciąż dwieście pięćdziesiąt value, to jest akurat O P, nie, ale nie wiem, czy to jest, raczej jest, bo nie pisze na limited time, nie? Ale oprócz tego, tego też już nie ma, nie? Update jeden to Special Account, czyli tego też już nie ma, <laughs> nic w tej grze nie ma, co zostało dodane wcześniej, Boże, stary. Update trzeci był dla mnie nawet, dlatego mówię, dla mnie update trzeci tak naprawdę jest pierwszym pełnoprawnym update'em, jaki kiedykolwiek ta gra chyba dostała, bo faktycznie coś wprowadził, wprowadził dużo rzeczy, które faktycznie zaraz nie znikną, nie? Naprawdę, i trochę to jest problem, bo to jakby to wychodzi na to, że w cztery czy nawet pięć tygodni od istnienia, cztery, powiedzmy, że cztery tygodnie istnienia gry, gra dostała tak jakby jeden update. Jakby ja wiem, że jakby no nie mogę powiedzieć, że tych jakby nie było, że nie istniały, bo to był ten content na tydzień faktycznie i ludzie grali, ja też grałem i nam się to podobało i dodał jakieś mniejsze rzeczy typu masterki, które faktycznie zostały, nie wszystko to, to było event, nie wszystko to było na czas, ale naprawdę chcę zwrócić uwagę na skalę update'ów w grze, która ma trzysta pieprzonych tysięcy graczy. To jest naprawdę, wynik jest kosmiczny, a oni zamiast zatrudniać ludzi, to wygląda to, że na, jak na razie to się pierdzielą w tańcu i naprawdę update'y są mega małe, mega małe. Nie wiem, czy prawdopodobnie kolejny update taki będzie, czyli po trzy i pół to nie będzie update czwarty, który będzie rozmiarowo tak wielki jak update trzeci, czyli teoretycznie w ogóle to nie będzie update. Update trzeci, jak nie widzieliście, wprowadził tylko to, co nie, Secret Bounty, no to tutaj dla tych, którzy są bardziej zainteresowani tymi petami, yy, limitowany, <laughs> czyli to zniknie, ten rift zniknie zaraz, dwieście milionów live event egg, który zaraz zniknie.
Trading Plaza update, które faktycznie już zostanie i masterki, czy faktycznie tutaj trochę zostało, nie, faktycznie trochę rzeczy już jest, quality of life też dużo dużo zmieni, więc zmian już trochę więcej jest. A czekaj, wait, what's next? Czekaj, czekaj. We hope that you this week's mini update will satisfy you until our next update, which features the part two of minigame Paradise. Dobra, mamy, mamy update, mamy update drugi, dobra. Czyli całkowicie ten odcinek chyba nie ma sensu, bo w tym momencie się dowiedziałem, że faktycznie dostaniemy part drugi tego, nie? Ale czy part drugi faktycznie będzie tak wielki jak part jeden? Nie będzie. Part jeden wprowadził to wszystko. Part jeden wprowadził Trading Plażę, part jeden wprowadził całkowicie tą nową arenę, nową walutę, wszystkie te nowe rzeczy, te nowe minigierki, nowe masterki, mnóstwo rzeczy. Season drugi też wprowadził, tego nie będzie teraz, no nie będzie nowego sezonu teraz na pewno. Czy, a, aż sprawdzę, żeby cię mówił. No jedenaście dni, nie będzie jeszcze. Czyli dostaniemy teraz part drugi, który prawdopodobnie doda nam z jakieś trzy, cztery, pięć może aren, by powiedział max, raczej pięć to przesadzam, raczej trzy. To nie, tutaj na przykład mamy pięć, nie wiem, czy pójdą tym samym tokiem, że będzie znowu pięć aren, czy będzie trochę więcej. Ja jestem za tym, aby było tych aren jak najwięcej, żeby one były jak najdalej siebie, żeby faktycznie trochę się na nie szło, żeby to nie było przechodzenie tak w sekundę, w sekundę, nie? Yy, bo naprawdę, no, jak ma być to tak, że będzie i mało aren, i będą blisko siebie, nie, to, to nie będzie bardzo słabe. Bardzo słabe, wyk- słabe wykonanie i sprawi to, że ta gra dla mnie w moich oczach nawet będzie do przejścia w mniej niż jakieś pięć minut, co nie? Tutaj w ogóle Claymore dodali do tego bardzo fajne rzeczy, właśnie Quality of Life Change w tym update'cie, które faktycznie mają sens, więc nie mogę powiedzieć, że te update'y nic nie dodały, bo dodały naprawdę, ale mówię, problem jest to, że jednak jak na to, jaki sukces ta gra osiągnęła, bo to jest sukces. Gra jest fenomenalna, gra naprawdę ma gigantyczny potencjał i gra y, ma mnóstwo graczy i zasłużenie jak na razie, ale jednak czy robiąc takie update'y, bo mówię, okej, do update'u drugiego, trzeciego nie mam totalnie co się przypruć, w ogóle to jest update bardzo dobry, update jakościowy, update wielki, który radził faktycznie mnóstwo rzeczy, ale tak powinien każdy update wyglądać, a my mieliśmy, no mówię, tutaj ten, który wprowadził więcej bugfixów, taki bugfixowy update, ale no widzicie, tak tutaj limitowane czasowo, limitowane czasowo, co nie? Limitowane czasowo, limitowane czasowo, limitowane czasowo. Nie tędy chyba droga, raczej bym był za to, wprowadzali nowe rzeczy, takie na bardziej, na większy czas, ale takie oczywiście zabiegacze też mogą być rozumiem, ale żeby one były rzadko, bo jak naprawdę nic się nie zmieni, jak naprawdę będziemy mieli takie połówkowe update'y w większości, to będzie źle. Sama w sobie gra na pewno trzyma się fenomenalnie jak na razie. dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy graczy, mnóstwo osób w to gra, to jest, ale wiem, że to jest też zabotowana gra i ja tego nie będę ukrywać, Bubblegum też jest tak o zabotowany. Sam byłem świadkiem serwera, na którym było z jakieś dwadzieścia, z- bo no, cały serwer był w botach, które same jakby tak te latały, nie? Latały z punktu do punktu, aby farmić coinsy, nie? Czyli to też jest zabotowane jak najbardziej, ale no wiecie, wciąż gra jednak znacznie lepiej się trzyma i po prostu niszczy, depta po prostu Pet Sima i tam te wszystkie inne gry, o jakich sobie wymyślicie teraz. I naprawdę wynik to jest chory jak na symulator obecnie w tych czasach i jak na razie, jak widzicie, gra miała potencjał wzrostowy i jak na razie to się utrzymuje. Tutaj można powiedzieć, że był lekki spadek, można powiedzieć, Yy, bo jednak tutaj nie było już bardziej co robić, a to ciekawe, bo jednak to był update mocny, jak widzicie, spadek był i tak mocny, nie? Prawie dwukrotny. I teraz jednak wzrost był już mały po tym update'cie, po prostu update był mały, nie wiem, jak będzie wyglądała przyszłość tej gry, tak szczerze, ale mówię, jak na razie ja mam nadzieję, że Rumble Studios naprawdę zaraz weźmie się w garści, kogoś zatrudni, bo jak nie zatrudnią, to po prostu będzie strzał w stopę, strzał w kolano, nie wiem, naprawdę. Każdy update, każdy tydzień z czekaniem na zatrudnienie kogokolwiek do ich zespołu to jest strzał w kolano dla całej przyszłości tej gry. A taki sukces nie osiągnie żadna inna gra i mam nadzieję, że oni bardzo dobrze o tym wiedzą, bo Bubblegum bardzo dużo czerpie oczywiście z tego, że jest jakby nostalgia, że gracze grali w pierwszą część i że pierwsza część miała naprawdę ogromny też sukces jak na e, czasy, w których ona też istniała i to to też wpłynęło na to, jak teraz popularna jest część druga. Jakby wypuścili coś innego, to to by nie osiągnęło takiego sukcesu, nawet jakby gra by była lepsza, ale po prostu jakby było to by inne I P, to i tak mówię, szans na coś takiego by nie było, więc oni powinni się na tym skupić, to jest dla nich generator pewnie pieniędzy, to nie jest nic pokroju Pet Simulatora, gra ma monetyzację znacznie okrojoną i oczywiście bardzo dobrze dla nas, dla graczy, ale powiem wam jedno, że jednak, ale co ciekawe, wprowadzi nową coś, tę nową rzecz, Earn a Mythic every ten par, <laughs> czyli co dziesięć ku- tych zakupów, choć chyba tutaj co osiem, dostajesz tego peta w wersji mitycznej, więc to jest ciekawe akurat, wtedy value naprawdę będzie mocniejsze tych e, legendarnych, ekskluzywnych petów w wersji Mythic, czyli jak to się traduje, to faktycznie to ma sens, czyli jakaś monetyzacja jest, ale ta monetyzacja jakby w ogóle nic nie robi tej grze, jakby totalnie nie jest to problem żaden dla nas, dla graczy free to play. Dobra, ja nie jestem graczem free to play, co wam to? Ja mam wszystkie Game Passy, prócz double currency, bo jak na razie totalnie się z tym trzymam, to jakby ten Game Pass też jest takim jakby ewenementem, totalnie uważam, że chyba jest zbędny, by ani currency, ani world currency, czyli no nie gemy, co nie, bo naprawdę to tak mówię szczerze, że właśnie ten Game Pass w tej grze też nie wszystkie nie są takie mocne, takie wymagane, żeby no jednak one musiały być po prostu, że musisz mieć te Game Passy, inaczej będziesz totalnie w tyle. Tak nie ma w tej grze, nie wiem. Powiem wam na razie tak, ja liczę to, że ta gra naprawdę się obudzi jeszcze, jeżeli chodzi o rozmiary update'ów, bo kontentu za dużo nie ma. Ale co prawda też ja już jestem typem osoby, która właśnie nie gra już tego typu gry, bardziej jest właśnie to, aby zagrać, przejść i tyle, co nie? Nie jest to, aby zostać, robić nocki w ogóle, ja już raczej do tego chyba nigdy nie wrócę w żadnej grze, no nie wiem, co by mnie musiał do tego przekonać, naprawdę nie wiem. Ale co, w ogóle tutaj ciekawe za tysiąc sto dziewięćdziesiąt tysięcy graczy, nie? Teraz mówię, było trzysta w ogóle, więc naprawdę gra chory sukces ma, chory. Ale mówię, z- nad tym pracuje chyba trzy osoby, ale żeby nie skłamać, to przyjdźmy sobie tutaj na ich grupkę Rumble Studios. Faktycznie oczywiście Rumble Studios ono wypuściło mnóstwo dobrych gier. Tutaj jak widzicie Mining Simulator, oczywiście dwójka, jedynka, oryginalny Bubblegum Simulator, Rumble Quest i inne gry tutaj też były, jak widzicie. Próbowali coś Bubblegum ta...
Bubblegum Tower Defense? Ej, ja to będę musiał sprawdzić kiedyś, ale dobra, na razie przejdę sobie tutaj, jak widzicie, fan, loyal fan, nie wiem, czy jaka to jest różnica między tym a tym, testers, contributors, e, czyli faktycznie trochę ludzi ma, to są testerzy, nie deweloperzy, owner jest jeden oczywiście, Rumble Studios, czyli konto, które chyba jest nieaktywne, deweloperów mają dwóch? Nie, developer, developers, jaka jest kuźwa różnica? Developer, developers, jakby... Nie wiem, jest jeszcze Developers dwa, żeby nie było. Nie wiem, może kogoś zatrudnili, nie wiem, jak na razie widzicie, to jest prawdopodobnie cały zespół, jakim być może maksymalnie pracuje nad tą grą, raczej na pewno więcej osób tutaj nie ma. Contributors to nie wiem, kto to jest, ale no, mówię, naprawdę. I gra ma, patrz, dziewięćdziesiąt siedem procent lajków, stary, ludziom się ta gra podoba po prostu i mówię, sukces jak najbardziej zasłużony, jak na razie gra trzyma się bardzo dobrze, tylko mówię, że te niektóre update'y, cały motyw tego odcinka jest taki, że po prostu muszę się obudzić, bo według mnie tutaj już też raczej większość z was zwróciła na to uwagę, że po prostu te update'y są za małe czasami, jak na taką grę z takim potencjałem, po prostu to miał ten odcinek powiedzieć, że te update jak na tą skalę są za małe, śmiechu warte, doprowadzą grę do upadku bardzo szybkiego, bo po prostu gracze nie zostaną w tej grze, skoro konkurencja wyrabia się lepiej, więcej. Nie wiem, czy się mylę, z tego co słyszałem, chyba nad R C U teraz miał jakiś mocniejszy update. E, wiem, że Petsy miał przecież większy update, teraz dodali pełny świat, czyli coś takiego, co tutaj zostało dodane, zostało dodane do Petsima, można powiedzieć, tak w miarę takie porównanie, nie? Tego pokroju update'y w takich wielkościach, z takim contentem dostają gry jako norma co tydzień, ale Bubblegum jakoś nie może tej normy dotrzymać, jak widzicie, są takie mini update'y, nie? Że to jeden rifcik, jedno jajko, ile mini giereczka na trening plaży, lekkie zmiany, quality of life changes i tyle. Tutaj lekkie coś tam klany, coś tego typu, jedno jajeczko, jeden rift i tyle. Trzymaj update, nie? Tydzień grania tylko z tego, więc naprawdę mówię, gra jak na razie, jeżeli ma iść tym tokiem, to jest bardzo złe. To będzie bardzo złe dla tej gry. Miejmy nadzieję jednak, że tak nie będzie. Bo mi się gra podoba, mi się gra podoba, jeżeli chodzi o to, żeby sobie wbić chwilę pograć, naprawdę mega jest, mi się podoba, nie? Chcę tutaj coś porobić, można naprawdę. Kontentu w tej grze nie ma aż tak wiele, jeżeli chodzi o nagrywanie, a to też kwestia tego, że po prostu, mówię, mi już tak czysto teoretycznie nie zależy na petach, ani nic takim, po prostu ja już gram w tę grę, aby po prostu w niej sobie zagrać, przejść. Nie na zasadzie muszę mieć najlepsze pety w grze i tak samo w Pet Sima wczoraj mówiłem, nie gram na zasadzie muszę grać cały czas, mieć najlepsze pety, ciągle huge zdobywać i w ogóle, tylko już teraz gram na zasadzie wbiję, przejdę nowy update i do widzenia, nie? I dlatego po prostu eventy i gry takie tego typu limitowane, albo to, co tutaj dodali, czyli nic nie dodali do przejścia, tu nic nie ma do przejścia, tu masz tylko rzeczy do otwierania. No cały update polega na tym i właśnie też to chciałem powiedzieć, że cały update praktycznie polega na tym, że tylko otwierasz dwa nowe jajka, z czego to się respi co jakiś czas, czyli będziesz musiał to szukać. I, i tyle, albo możesz polować na jakiegoś um, sekreta, który jest na dwadzieścia cztery H, czyli trochę więcej, ale tak to tutaj nic kompletnie więcej nie ma. Są jeszcze nowe masterki, I tyle. I tyle, więc to naprawdę mówię, że po prostu update'y są malutkie w porównaniu do innych studiów. I jak na razie nie wiem, czy to się zmieni. Zobaczymy, jaki będzie update, prawdopodobnie w sobotę, bo prawdopodobnie w sobotę powinien ten update wyjść. Mam nadzieję, że nie będzie spóźnienia, bo oni spóźniają się ogólnie z terminem, ale jak już będzie faktycznie termin ustalony i faktycznie do tego terminu już dojdzie, to spóźnienie jest maksymalnie minutowe. Oni się mega dobrze wyrabiają, jeżeli chodzi o publikowanie update'ów i resetowanie serwerów w przeciwieństwie do Big Games. I jak widzicie, no, What's Next niestety nie pisze kiedy, nie pisze kiedy, ale pisze, że part drugi Minigame Paradise, czyli oczywiście tego świata. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać i nie wiem, czy przypadkiem ten Minigame Paradise part drugi nie zakończy tego Minigame Paradise, czy to już nie będzie początek Worldu trzeciego. Jak tak, to szczerze bardzo szybko. Mam nadzieję, że dużo będzie tych aren. Nie wiem, czy to jest dla nich dużo roboty, żeby dodać nowe światy. Tak czysto teoretycznie nowe światy z nowym jajkiem. Nie chodzi mi o jakieś nowe mechaniki, nowe minigierki, nawet możemy to pominąć. To wydaje mi się, że wprowadzenie na, w ciągu tygodnia roboczego całkowicie, na tydzień roboty nad czymś takim, to raczej to mogą wiele w tego wprowadzić. Tylko oni się skupiają też trochę na takich rzeczach czasami niepotrzebnych, czasami niektóre rzeczy na siłę robią, ale czasami naprawdę robią dobre rzeczy. Ciężko powiedzieć, jak na razie ciężko powiedzieć, jaką przyszłość ta gra będzie miała. Już wiele osób mówiło na jej release, że ta gra zaraz upadnie, że ta gra pożyje sobie z miesiąc, dwa i albo no nie wiem, powiedzmy z pięć, sześć i też padnie. Nie wiem, mam nadzieję, że ta gra pożyje znacznie dłużej, bo znacznie na to ma potencjał, ale z tego, co słyszałem, ponoć na deweloperzy coś mówi chyba o coś o wypaleniu. Nie wiem, nie wiem, czy to prawda, ale jak deweloperzy po czwartym update'cie mówią, że gra y, już sprawia, że są wypaleni od jej robienia, to faktycznie gra zaraz upadnie w ciągu tego miesiąca dwóch, ale <laughs> mie, mie, bądźmy dobrej myśli, bądźmy dobrej myśli, że oni zatrudnią, bo pieniądze według mnie na pewno po takiej ilości graczy in-game mają. Miejmy nadzieję, że sobota będzie dobra, miejmy nadzieję, że się nie spóźnią, będzie o dwudziestą pierwszą. dwudziesta pierwsza to jest bardzo dobra godzina na update'y, bardzo dobra godzina na update'y i pod stream, i dla graczy. Naprawdę, jeżeli zachowają tradycję sprzed tygodnia, będzie dobrze i byleby był ten, ten update wielki, nie? Ale mówię, zmieńcie kierunek, ludzie z Rumble Studios, bo im więcej tego typu update'ów, tym bliżej gra będzie początku końca.